Był jeden ranny, który też by należał do mojej organizacji, to Arie Wilner, nie wiem, czy słyszał pan o tym nazwisku. On był ranny też. Jego, on był jedyny ranny, który się był w tej grupie, która miałem trzech ludzi ze sobą. Byłem odpowiedzialny za to, że będzie ten bunkier do dyspozycji rannych. I był, było coś takiego. To się wydaje, kiedy nikt nie został przy życiu z wszystkich moich, także oni po kilku dniach zaczęli, kiedy, kiedy ludzie z bunkra nie wykazali żadnej gotowości opuścić bunkier. I im było bardzo trudno znaleźć ten bunkier na terenie getta. Oni zaczęli, ja nie wiem kiedy dokładnie, czy to było po mnie, czy przede mną, przed moim dniem, czy po moim dniu. Zaczęli, tworzyli pożar, to znaczy niszczyli, te, niszczyli, potem niszczyli całe getto. Zaczęli niszczyć pożarem te. I ktoś przyszedł i powiedział, że w tym domu, w którym jesteśmy, Franciszkańska trzydzieści, trzy bunkry były w tym domu. W jednym był Edelman, on przyszedł późno, już po tym, kiedy ja byłem tam już yy, te, przez szereg dni. O, powiedzieli, że jest pożar w naszym domu. Ja wziąłem tych trzech ludzi, którzy byli ze mną. Żeśmy poszli na, na strych. I nagle się za, za dwóch, zjawiło się dwóch Niemców. I było ciemno. Oni też mieli jakiś coś, jakiś aparat widocznie, ale ciemno było. I powiedzieli nam stać i ręce do góry. I ja miałem ten swój Fiat, nie, jak on się nazywa, w, w ręku i strzeliłem do nich. I oni uciekli, oni, było ich dwóch, ale rzucili granat i z tego granatu ja do dzisiejszego dnia mam pełno takich. I to mnie uratowało.
Tego a Wilnera wzięli stamtąd, z tego bunkru, dwa dni przed tym. I jakieś trzy, cztery dni albo pięć dni byliśmy razem tam na dole. I ja zostałem z tą grupą ludzi, którzy byli tam. To prawda, że oni byli oddani w niezwykle, im tylko jeden też był ranny gdzieś w nodze. Dzięki temu, to wydaje się dzisiaj, jak sobie myślę, wtedy w ogóle nie zdawałem sobie sprawy z tego. Ten dzięki tego zostałem uratowany, nie byłem z innymi. W innym wypadku byłbym razem z nimi. Miła osiemnaście, gdzie oni... To jest, są tacy, którzy przeszli na drogę stronę aryjską. Trudno mi jest wierzyć, że ja bym był w stanie przejść. Sam na pewno nie. Zostałem ranny. I nie, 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 początkowo myślałem, że to w ogóle nie, nic nie widzę. Ale, ale po i, i to ta, ta, te oko zupełnie jakby nie istniało, bo to było nie, nie tak jak dzisiaj, że ono jest oko, na którym ja nie widzę, ale, ale ono istnieje. I nie było, to było takie miękkie, jakby w ogóle nie istniało. Ale powoli to się samo przez się zmieniło. Oni odnaleźli wejście do bunkra i rzuc-, rzucali tam te gazowe. I wtedy zaczęto wychodzić, bo nie było żadnej rady. I myśmy sobie nie zdawali sprawy w ogóle, nie przyszło im na myśl. Na, nie przyszło nam na myśl, że możliwa jest taka rzecz, że oni wezmą nas do miejsca, gdzie się nie natychmiast zabija. Ale, ale też nie mieliśmy sobie sił, żeby coś do samobójstwa. Faktem jest, żeśmy tego nie zrobili, że ja nie zrobiłem. Myśmy w ogóle nie zdawali sobie sprawy, dokąd, że to jest możliwe, że my, że ten pociąg, który nas prowadzi, nie udaje się do Treblinki. Bo jednak Treblinka była w czasie, kiedy nie było żadnej akcji żydowskiej. Że Żydzi nie walczyli, że Żydzi nie protestowali w tym sensie, że, że czynili coś siłą. Tak?
To było pierwszy raz, że to się zdarzyło. To znaczy nie pierwszy raz, był jeszcze styczeń czterdziestego trzeciego roku. To jest zupełnie inna historia, o tym nie będę panu opowiadał. To było dla nas jasne, że jak jest powstanie, na pewno zniszczą do natychmiast. O ile czynili to wtedy, kiedy nie było żadnego powstania. Ja myślę, że wtedy nie wiedziałem dokładnie, gdzie Treblinka jest. Wiedziałem, że jest Treblinka. I był jeden, którym z naszych ludzi, któremu się udało zbie-, u-, uciec stamtąd. I on dokładnie zdał sprawę, jak to, co się tam dzieje. Ale, ale nie mieliśmy pojęcia, gdzie, jeśli chodzi o geografię.